Siemano mordeczki, z tej strony hexo. W tym filmie przedstawię wam najlepsze mapy na wbijanie expa w trybie kreatywnym, także koniecznie oglądajcie ten film do końca. Oczywiście, jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli chcecie więcej właśnie takowych mapek, to zostawcie tutaj łapeczkę do góry. No i sprawdźmy, czy pod tym filmem w godzinę od jego wstawienia uda wam się tutaj wbić czterysta łapeczek do góry. No a teraz już bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Więc na samym początku oczywiście robimy to co zawsze, czyli wchodzimy do wyboru trybu gry, wchodzimy tutaj w kod wyspy, wpisujemy ten oto kodzik i klikamy Enter, no i odpalamy sobie tą oto mapkę oczywiście w grze prywatnej. No i moi drodzy, tak jak zawsze przed tymi błędami, no to mówię wam, żeby otrzymywać więcej expa właśnie na takowych mapkach, na samym początku po wejściu sobie na tą mapę musicie odczekać od dziesięciu do piętnastu minut i wtedy tego expa będziecie dostawali o wiele, wiele więcej. No i też chciałbym zaznaczyć, że z racji, że jest to dopiero w sumie no, początek tego sezonu, to w większości takowych mapek jest dość szybko nerfionych, bądź też w ogóle exp jest z nich totalnie usuwany. Ja na przykład ostatnio znalazłem mapkę, w której wbiłem sobie sto tysięcy expa i ta mapka już niestety nie działa. Ale myślę, że te są też całkiem spoko i że za szybko nie zostaną usunięte. Więc tak, jesteśmy na mapie, klikamy sobie oczywiście start, no i już wam wszystko tutaj pokazuję, jak tutaj to, to działa. Także gdy tylko i wyłącznie zostaniemy tutaj zrespieni, więc gdy już zostaniemy wczytani na takową mapkę, no to wychodzimy sobie z tego oto spawna, następnie idziemy sobie do tej oto lamy, dokładnie tutaj po prawo i teraz budujemy sobie siedem ramp do góry, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. Następnie stawiamy jedną podłogę i budujemy jeszcze cztery rampy dokładnie w tą oto stronę. No i w tym oto momencie tutaj powinien znajdować się przycisk Winter Death Run. Także oczywiście sobie w ten przycisk klikamy, no i tutaj mamy oczywiście Dead Runa. Więc generalnie no to musimy go sobie nadzwyczajnie w świecie przejść. Ja tutaj dostaję oczywiście mniejszego expa, bo nie czekałem tych dziesięciu i tych piętnastu minut, także no dlatego po prostu dostaję tego mniej. Tutaj na samym końcu mamy prezent i sobie go odbieramy, no i dostaniemy wtedy właśnie expa, który będzie nam się cały czas nabijał, tak zwanego A F K expa. No i w tym oto momencie, gdy wracamy, jeszcze idziemy sobie na tą oto statuę tego ziomeczka i na tej oto statule tego oto ziomeczka powinien być jeszcze jeden przycisk, tak jak tutaj widzicie, więc sobie go oczywiście odbieramy. No i w tym oto momencie idziemy sobie po prostu z tego oto Deathruna, także w ten oto sposób, no i sobie po prostu stąd wychodzimy. Więc moi drodzy, teraz przechodzimy do kolejnego przycisku. Generalnie musimy zbudować się dokładnie w stronę tamtej oto choinki, na którą właśnie patrzę. Jest ona na prawo właśnie od spawna. No i oczywiście się do niej budujemy. Generalnie, moi drodzy, no to tutaj akurat ten przycisk nie będzie dokładnie koło tej choinki, ponieważ musimy się też zbudować troszeczkę w tą oto stronę i generalnie zaraz wam tutaj wszystko przedstawię, tylko chyba muszę jeszcze się troszeczkę wyżej podbudować i tutaj zaraz powinniście zobaczyć właśnie, po co się buduje. Więc generalnie no to budujemy dalej i dokładnie, no w sumie lecimy w stronę tej choinki, także tutaj nie ma żadnego problemu i dokładnie w tym oto miejscu tam jest ukryty właśnie, można by powiedzieć, że kolejny przycisk z właśnie expem.
Więc idziemy dokładnie w to oto miejsce i tutaj, tak jak widzimy, znajduje się taki oto prezencik. Generalnie no to koło tego prezenciku, gdzieś dokładnie w tym oto miejscu powinien znajdować się kolejny przycisk z expem, tylko żeby go zlokalizować, o, tak jak widzicie, mamy tutaj ten oto przycisk, no i sobie go oczywiście klikamy. No i w tym oto momencie dostajemy tutaj jeszcze troszeczkę expa. Także myślę, że całkiem, ale to całkiem fajnie. Ja tutaj, tak jak widzicie, bez żadnego czekania dostałem prawie dziesięć tysięcy. W sumie to nawet już ponad dziesięć tysięcy. Także myślę, że całkiem spoko i ja tutaj no, nawet nie czekałem tych dziesięciu, no piętnastu minut, także no myślę, że jak wy poczekacie, to dostaniecie tego expa o wiele, wiele więcej. Więc przechodzimy sobie do mapki numer dwa. Wchodzimy oczywiście tam, gdzie zawsze, wpisujemy kodzik, no i odpalamy sobie tą oto mapkę. No i tutaj również będziemy mieli parę przycisków i przedstawię wam po prostu, gdzie możecie je znaleźć. No i tutaj tak samo jak w poprzednich mapkach, no musicie poczekać ten czas, żeby dostawać oczywiście więcej expa. No chyba że nie chce wam się czekać, to po prostu sobie odbieracie tak samo jak ja tutaj na filmie. Ze względu na to, że ja na filmie to w ogóle nie czekam właśnie tych dziesięciu minut i po prostu od razu wam pokazuję, gdzie to się znajduje, także tak to mniej więcej wygląda. No i oczywiście tutaj jesteśmy w tym momencie wczytywani, no i zaraz wam pokażę, co trzeba zrobić, żeby tutaj dostawać expa. No oczywiście na samym początku to jest raczej pewne, klikamy sobie start, no i w tym przypadku również mapka będzie bardziej w klimacie świątecznym, także to myślę, że akurat jest całkiem spoko, więc na samym początku musimy sobie podejść do sekcji broni. Generalnie no to w sekcji broni przydałoby się wziąć, że tak powiem, grappler, bo tutaj na start niestety, ale takowego grapplera nie dostajemy. No i oczywiście w razie czego możemy sobie też na przykład wziąć taką oto M-kę, w sensie z tego skara. No i generalnie w tym oto, moi drodzy, momencie musimy znaleźć tutaj przycisk, który wyłącza nam całe to niebo. Więc generalnie takowy przycisk gdzieś się tutaj znajduje. Więc przycisk ten, moi drodzy, no niestety, ale no <laughs> mi się tutaj nie wyrenderował. Generalnie jest on naprzeciwko tutaj y, przycisku wspierania i mamy tutaj taki oto przycisk, który nam właśnie wyłącza, że tak powiem, e, całość, e, w sensie tutaj to całe tło. Więc na samym początku lecimy sobie w to oto miejsce, które jest dokładnie przed nami, dobra. E, I w tym oto miejscu, moi drodzy, musimy zejść sobie tutaj, następnie tutaj i w tym oto momencie dokładnie od tego oto miejsca zbudować sobie piętnaście ramp do góry. E, I przy okazji musimy sobie oczywiście jeszcze, e, no później zbudować jedną podłogę, więc budujemy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. No i w tym oto momencie stawiamy tutaj coś takiego i tutaj mamy właśnie pierwszy przycisk z expem. Generalnie jest to tak zwany A F K exp po raz kolejny. No i generalnie no to w tym oto momencie musimy popatrzeć sobie po górach i widzimy, że na jednej z takowych gór znajduje się taki oto domek. Znajduje się dokładnie to w tym oto miejscu, także sobie tam oczywiście idziemy i tam się oczywiście budujemy dokładnie w tym oto miejscu, do tego domku, który jest tutaj u góry.
Więc gdy już tutaj jesteśmy, no to oczywiście sobie tutaj podchodzimy i musimy sobie tutaj wejść na kucaka. Idziemy sobie dokładnie w to miejsce, idziemy do góry i tutaj mamy trzy takie oto kartony, więc wchodzimy pomiędzy nie i tutaj mamy właśnie kolejny przycisk z expikiem, więc sobie go oczywiście odbieramy i w tym oto momencie, tak jak widzicie, dostaję tutaj całkiem, ale to całkiem sporo właśnie expika. Także myślę, że całkiem spoko, mamy tutaj chyba, no powyżej dziesięciu tysięcy już dostałem, więc też myślę, że bardzo, ale to bardzo przyzwoicie. Ale to jeszcze nie wszystko, <clears throat> ze względu na to, że na tej mapie znajduje się jeszcze jeden przycisk na expa, który znajduje się dokładnie w tej oto grocie. Więc generalnie no to oczywiście używamy sobie tutaj grapplerka, tak jak zawsze, no i musimy sobie pójść dokładnie w to oto miejsce, czyli tutaj w tą oto szczelinę i tutaj, tak jak widzicie, mamy ostatni przycisk z expem, więc sobie go używamy. No i tutaj, tak jak widzicie, powinienem dostać expa po raz kolejny, pewnie tutaj, no już ponad pięć tysięcy i chyba nawet do nowego levela mi starczy, także... No i tak jak widzicie, wbiłem sobie kolejny poziom. Także tak to mniej więcej wygląda. Mapka myślę, że całkiem przyzwoita w klimatach świątecznych, więc całkiem spoczy. No i oczywiście teraz ostatnia mapa. Wchodzimy oczywiście tam, gdzie zawsze. Kod do wyspy i wszystkie te kody będą gdzieś w przypiętym komentarzu, więc odpalamy sobie tą oto mapkę. No i moi drodzy, przypominam, że właśnie do, na moment, w którym wy na przykład oglądacie ten film i na przykład chcecie sobie zrobić którąś z takowych mapek, no to takowa mapka może być przykładowo na przykład no po prostu znerfiona, bądź też exp no nie będzie wam działał, także w razie czego to no, najprawdopodobniej jeszcze powstanie parę takich materiałów. No i też postaram się wam gdzieś na jakiegoś TikToka czy gdzieś wrzucać właśnie takie błędy na expa, także to jeszcze zobaczymy. No tak naprawdę co sezon, co rozdział wam właśnie pokazuję takie mapki i wam się to dość podoba, także no w tym oczywiście mamy również to samo po raz kolejny, więc tutaj jesteśmy na mapce, wchodzimy sobie tutaj oczywiście, żeby być w tym oto miejscu. Na samym początku od razu wyłączamy sobie tutaj to coś, więc y, musimy dwa razy kliknąć w ten przycisk. No i tak jak widzicie, mamy tam taką ogromną platformę i to właśnie na tej platformie będziemy tutaj działali. Bierzemy sobie oczywiście grapplera i budujemy się do takiej oto platformy, która się właśnie w tamtym oto miejscu znajduje. No i tam generalnie będą wszystkie błędy na tego expa. Tam są wszystkie przyciski właśnie na tej ogromnej platformie, która jest w niebie. I zaraz wam pokażę tutaj, jak wszystko odebrać. Budujemy sobie w miarę prostą rampę, żeby e, generalnie tutaj zaraz wrócić, bo będziemy tutaj wracali i to dość często, bo za każdym razem jak użyjemy sobie przycisku, to następnie na spawna. Więc mm, na samym początku wchodzimy sobie tutaj, czyli tutaj gdzie jest no entry, wchodzimy sobie tutaj i na stole od bilarda znajduje się pierwszy przycisk. Jest to przycisk, który daje nam właśnie tak zwanego A F K expa. No i w tym oto momencie wracamy sobie na taką oto platformę, tak jak mówiłem, dlatego lepiej, żeby była ona po prostu prosta. Używamy sobie tutaj grapplerka, więc gdy już tutaj wrócimy, moi drodzy, to musimy sobie iść na maksa po lewo do tych oto drzwi, następnie wejść sobie tutaj i na tej oto kasie mamy kolejny przycisk z expem i w tym oto momencie dostajemy, tak jak widzicie, więcej expa. No i oczywiście wychodzimy sobie stąd, no i lecimy po raz kolejny w to samo miejsce, także E, oczywiście używamy sobie tutaj grapplerka, lecimy sobie, cyk, cyk, cyk i musimy sobie wejść na dach, no w sensie nie musimy wejść na dach, ale no najlepiej tak wejść. No i tutaj dokładnie na tym oto pierożku mamy właśnie sekret X P, także sobie odbieramy. No i tak jak widzicie, po raz kolejny dostajemy tutaj expa. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o tą mapkę, jak i również o ten odcineczek. Przypominam, że na każdej z takowych mapek nie czekałem tych dziesięciu lub też piętnastu minut, więc no definitywnie tego expa więcej po prostu nie dostawałem i dostawałem go troszeczkę w małych ilościach, ale tak czy siak myślę, że było go całkiem sporo. Więc oczywiście jak chcecie kolejny taki film, to zostawcie tutaj łapeczkę do góry, no i wtedy będę wiedział, że chcecie więcej takich filmów. Ja byłem hexo, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!